Cześć dziewczyny! Mówiłam Wam już o tym, jak przygotować córkę na sytuację, kiedy pierwsza miesiączka pojawi się poza domem. A dzisiaj chciałam powiedzieć o tym, jak przygotować się na okresową noc, żeby przespać ją spokojnie, a rano czuć się czysto i świeżo. Myślicie, że to niemożliwe? Możliwe. Pamiętam te noce, kiedy przez tych kilka dni w miesiącu chodziłam nieraz lekko niedospana. Bo kiedy człowiek wie, że musi spać czujnie, to się po prostu nie wysypia. A dlaczego czujnie? Bo podświadomie cały czas myśli o tym, że podpaska, której używa podczas snu, może się przesunąć. A jak się przesunie, to że krew poplami pościel i bieliznę. No nie śpi się komfortowo z takimi obawami, pewnie same o tym dobrze wiecie. I wiecie, kiedy to się zmieniło? Kiedy zaczęłam stosować na noc tampony O B Pro Comfort, te same, których używałam w dzień. No oczywiście nie od razu na to wpadłam, no bo w ciągu dnia tak, na imprezę tak, na plażę tak, ale w nocy? No w nocy przecież jest potrzebna chyba większa chłonność, no to jak? Przecież nie ma różnicy, czy stosujesz tampony w dzień, czy w nocy. No oczywiście ciało pracuje trochę inaczej, bo kiedy leżysz, to nie działa na nie grawitacja, ale kiedy wstajesz i nie masz tamponu, to grawitację odczuwasz natychmiast. I co robisz zaraz po wstaniu z łóżka? Sprawdzasz prześcieradło, a potem biegiem do łazienki. Nie ma czasu na jakieś leniwe przeciąganie. Taki poranny chlust zna chyba każda kobieta, która stosowała podpaski. Dla mnie odkrycie, że tak wcale nie musi być, było naprawdę dużą zmianą. A już prawdziwym hitem są tampony O B Pro Comfort Night ze skrzydełkami. Te skrzydełka pełnią specjalną rolę, bo przechwytują krew wcześniej i kierują ją do wnętrza tamponu. Zapewniają niezawodną ochronę już od pierwszej nocy okresu i uczucie czystości i świeżości o poranku. Dla siebie możesz wybrać wariant o większej chłonności, O B Pro Comfort Night Super albo Super Plus, ale dla Twojej córki wystarczający będzie wariant Normal. Trzeba tylko pamiętać o regularnej wymianie. Tampony aplikujemy tuż przed pójściem spać i wyjmujemy zaraz po przebudzeniu. Ważne, żeby nie przekroczyć ośmiu godzin. Stosowanie tamponów w nocy i wariant O B Pro Comfort Night to był dla mnie prawdziwy przełom. Kiedy śpię z tamponem, to śpię naprawdę i nie myślę o prześcieradle, o bieliźnie, nie rozkładam na prześcieradle żadnego ręcznika ani nic takiego. Mojej córce też poleciłam te tampony, no bo w końcu na tym polega przewaga pokoleniowa, prawda? Nie musi iść dokładnie po moich śladach. Może iść na skróty. Dajcie znać koniecznie, czy już próbowałyście i czy dla Was ta różnica była tak znacząca jak dla mnie. No i życzę Wam wielu przespanych nocy, również tych z okresem. Do zobaczenia!